No jest nasza główna gwiazda. No i jak? Stresujesz się troszeczkę?
No, trochę już mniej.
Okej, a cieszysz się, że będziesz miał dziarkę?
Cieszę się.
No, a motyw. Opowiedz o swoim motywie. Skąd motyw przewodni?
Motyw?
Tak. I czy pokazywałeś w ogóle widzom motyw?
Nie pokazywałem, chcę dopiero pokazać, jak już będziemy na miejscu, tak.
Będzie Dobra, okej, czyli motywu nie będziesz zdradzał, ale cieszysz się. I chciałeś, ty mówiłeś, że chciałeś kiedyś zrobić.
Tak. Parę razy, już miałem raz natrysowany projekt.
O, i finalnie czemu nie, nie poszło?
Bo się pokłóciłem z tatuażystką, ale to nie zdradzam o co.
Aha. Aha, dobra, dobra. Czy będę trzymać Brusika za rękę? Jak będzie płakał, to jak najbardziej. Ale liczę, że będzie dzielnym chłopcem i sobie poradzi.
Nie no, ja facet jestem, Sigma. To dojdzie do Sigmy dzisiaj.
Właśnie, właśnie, właśnie.
Ja to szczerze, wiesz, kozaczo, ale no yy, ja bym się nie odważył. Ale nie dlatego, że się boję, tylko nie mam, nie miałem nigdy ochoty, nie?
Tak jak stres przed walką miałem dziesięć na dziesięć, to tu jest tak osiem na dziesięć.
Ja myślę, że bardziej, stary. Nie masz mi miny zbitego psa pierwszy raz, masz, stary, minę zestresowanego jakiegoś, wiesz, małpę.
Taka bardziej stresowa. Ba- bigla.
Git będzie.
Wyglądam jak jamnik, któremu właściciel zabrał koszyk do spania.
Są jakieś niepożądane skutki tatuażu?
Widać, że zestresowany, co?
Nie no, czasami właśnie musimy do szpitala wysłać, żeby uciąć rękę, ale...
Nie, oj.
Nie mów takich rzeczy, zobacz na jego minę, nie?
Wszystkim bardzo mi się kolory podobają i lubię wodę i fale. Ludzie różne motywy mają, nie wiem, wilka sobie wytatują, nie wiem, róże albo cokolwiek, a ja po prostu lubię wodę. No a chciałem mieć ta, y, szachy, no to szachy będą porwane przez wodę i żółwika będę miał jeszcze.
Dlaczego żółwik?
Mi się bardzo po prostu te kolory takie niebieskie podobają, błękitne i tak dalej. Jest trochę za wysoko?
Jak to się stało, że kurwa robi tatuaż na streamie? Bo mnie to nie miał.
No jest, o teraz jest ładnie.
Ale zobacz sobie do lusterka, co? A siedząc to wiesz, możesz mi się trochę ruszyć.
Wolę, wolę leżeć.
Dobra.
Mogę sobie jeszcze zajarać?
Możesz, ale nie, nie dotykaj mi tylko tego.
O Boże, stresuję się.
Jezu. Ile ed...
Najwyżej będziemy przerwę robić, nie?
Mm.
Ile tych butów wziął.
Pa, pa, na kamerze.
Wow.
I have swag.
A, bo to będzie mieszanie teraz, dobra, poczekajcie.
Spoko, będzie dobrze, Brusik. Dentystę przeżyłeś, to tu będzie luźno.
Ale u dentysty miałem gaz rozweselający.
No to ten.
To jest tak fajna faza. Gapisz się na muchę na ścianie przez pół godziny i się z tego śmiejesz. Tylko nie ściągam butów. Bo mam dwudniowe skarpetki.
Nie może!
Nie mów tego!
Boże, Brusik.
Jeszcze, jeszcze cały świat by zobaczył tą dziurę. Tą dziurę na palcu.
A nie, ale nie wiedziałem, że mam dziurę, szczerze.
Dobra, przekręcę was.
Nie, tak szczerze to
A czy ja mogę cię prosić, żebyś mi tutaj wrzuciła te poduszki dwie?
Tak.
To kamera nie będzie w drugą stronę?
A, a macie jeszcze misia?
E, misia nie, ale
Stary.
Bo będziemy ruszać raz w lewo, raz w prawo.
piłeczki antystresowe mamy,
Nie.
Co tam?
jakbyś chciał.
A to nie.
Powiedział o tym.
O czym? O skarpetkach? Czemu?
Tak for fun powiedziałem o skarpetkach.
Oj, sorry, znowu włączyłam lampę.
A, bo to szalny.
No chciałem poddymić trochę.
Tak, widzowie.
Nie no, jak mu się podoba ten tatuaż, to nikt nie będzie interweniował, widzowie.
Dobra, możesz sobie tu stanąć obok mnie, bo muszę cię tutaj jeszcze podgolić tylko na...
Ładnie był kadr.
Ty, trzymaj go za rękę na początku.
Ale nie, nie tak!
Za rękę!
Nie no, za rękę.
Za rękę! On zemdleje, stary.
O, o.
O, o,
O, o.
O.
o, jak słodko. Nie no, ale nie przy goleniu.
Prime.
Ty, ale Webzor zasłania cały stream. Brzuch wciągnij. Dobrze. Kurde, stresa mam, stary. Naprawdę mam stresa. Atomowy Coggers ma ciary, co?
<laughs> Uśmiechnij się, Brusiku.
To będzie najszczersza reakcja, widzowie.
A, a jeszcze pani nie
Mm.
Fajnie to wygląda.
A co z tym żelikiem?
Jeszcze nie teraz.
A, dobra.
Ej, ludzie piszą, że...
Co, co ludzie piszą? Że co?
Że zemdlejesz.
Dobra, chyba jest okej.
I co?
Kiedy pani zacznie?
A, ale giga chat, nie?
Do przytycia.
Tak?
A, ale przysigmił.
<laughs> Kiedy pani zacznie? Zobacz tą Sigmę.
Jest okej?
Myślałem, że będzie gorzej.
Jest git.
Trochę boli, no.
<laughs> To jest stary.
Ale myślałem, że będzie gorzej.
Za dziesięć minut? Dobra, koniec. Tylko tego żółwia.
Ale myślę, że jakby tak jedno miejsce mi męczyć, to bym trochę się, no bym cierpiał, nie?
A to dopiero kontur.
Nie, ale boli, nie? Tylko nie pokazuję. To zabolało. Najbardziej w sumie tu nie chodzi o ból, ale że to w jednym tak, tak punktowo, to jest tak bardziej męczące, to jest, to jest trochę tak jakby mi kapała kropelka wody przez cały dzień w jeden punkt na głowie, to bym pierdolca dostał.
Tak.
Takiego, nie? Ale, ale pani Natalia mówiła, że męczy mnie w różnych miejscach, żeby nie męczyć jednego miejsca.
Jeszcze takiego porównania nie słyszałam.
A które miejsce najbardziej boli człowieka? Bo rozumiem, że to najbardziej ukrwione, czyli pewnie no jakieś, no wiadomo. No, no na przykład penis, tak?
No gdzie, no gdzie? Nie wiem, nie dzierałam.
Ale usta na przykład pewno też bolały, boleć, prawda?
Ja słyszałam, znaczy status nie, że bolą takie kości bardziej, nie? I no, że jakieś na przykład, nie wiem, kości,
Kości? A ktoś tatuuje kości? A, nie, żebra, nieważne.
kostki, żebra, kolana.
I teoretycznie przedramię jest takim niskim progiem, tak? Bólu.
Raczej tak, ale ta strona jest gorsza niż ta strona, więc...
Okej.
Siema widzowie, jak się bawicie?
Nie wiem, ja nie wiem.
Świadczenie.
Yy, Bruce, co chcesz? Burgera?
Yy, nie, coś, coś zdrowszego, lekkiego.
Sałatkę.
No co?
Sa- sałatkę grecką z kurczakiem.
Sałatkę z burgerem.
No dobra, ale y, tu nie ma sałatki, nie?
Że tak powiem, to... to...
To burgera z kurczakiem, bo jest zdrowszy.
Ile procent żółwia zrobiłaś?
trzydzieści.
Dobra. Ha, dobra.
Kolego, mogę cię o coś poprosić?
Tak.
Podałbyś mi tą jednorazówkę czarną, bo oni tego nie zrobią. Jest na stole.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy mogę, nie?
To do palenia. Mogę sobie zapalić?
O.
Pani...
O, od razu lepiej.
Dobra, Bruce, słuchaj. Musisz wybrać burgera, jakiego chcesz.
No. Wybierz mi jakiegoś najbardziej zdrowego.
Awokado burger?
Ale co ty zmieniasz, stary,
Może być.
A zjesz to?
nagle? Przecież ty lubisz mięso, no co?
No dobra, weź mi burgera z mięsem.
Weź ten cheeseburger, ten klas...
Ale każdy burger ma mięso.
A.
Weź ten klasyczny cheeseburger.
Klasycznego mówisz.
<laughs> Chyba że wezmę ci burgera i powiem, żeby dali bez wołowiny.
<laughs> Nie śmiej się.
Brusi.
Przepraszam, już się nie śmieję, pani Natalio.
Zróbcie emotkę umieram i dodajcie Bruce'a jak leży.
Jak ja mam totalną chillerę.
Okej. Czyli przeżyłeś najtrudniejsze, jeszcze tylko...
Ale kolorki bardziej bolą.
No właśnie, zapytałem o to.
No to koloru, więc musimy je pomieszać, nie?
Okej.
Więc one są też takim cieniowaniem. No, no trochę cię będzie bolało, no ale słuchaj, jak to wytrzymałeś, to tam to też wytrzyma.
No ja, ja mam totalną chillerę.
Jak żaba na liściu. Ty masz... Ile lat?
Kurwa, nie, jeżeli mam lat?
A ty wiesz?
dwadzieścia pięć cztery rocznik, no jeden dziewięć dziewięć cztery hasło. Takie mam też PIN do Lola, do, do konta bankowego.
Że jest super, nie?
Ile jest procent żółwika, pani Natalio?
dziewięćdziesiąt osiem.
Dobrze. Wytrzymałem so far. A do twojego tatuażu to ile to jest procent? osiem? pięć?
Z pięć, no.
Okej.
Zaraz zobaczymy.
Ale żółw, ale żółw dłużej chyba czasu wymaga. Fajny żółwior.
Dobra, no to co? Możesz sobie zrobić przerwę, zjedz sobie z tamtej strony, dobra? Dobra, a ja sobie...
Pokażę bliżej do czatu. Jest, widzowie, zrobiony żółwik.
Podoba mi się. Ciary mają. Opowiedz pani, jak przepłynąłeś Jezioro Strzeszyńskie. To jest chyba najgrzeczniejsza wiadomość czatu, to tam możesz opowiedzieć. Tak, żeby podtrzymać small talk.
Przepłynąłem, jak jeszcze miałem kondycję, przepłynąłem całe jezioro w dwie strony, takie dość spore.
Okej.
To już koniec.
Aha, ale jak przepłynąłeś sam, tak? Tak?
Z mamą. To znaczy ona mi nie pomagała, z mamą płynąłem.
Z łódką sam?
No, no sam, w wodzie, no.
A, no dobra, no dobra.
Pokazywałeś już cosplay Gwen?
Nie. To pokaż pani Natalii.
Finisher move. Chce pani... Z... Dobra.
Cosplaya, cosplaya.
Bo kolega jest cosplayerem.
Okej.
Czyli przebiera się za postaci z gier.
Tak, wiem, wiem, no.
No i zaraz pokażemy jego popisową, popisową kreację.
Popisową stylizację.
Nemo powiedziała, że ładny.
Wow, to jest blisko.
Tak, soczewki miałem, no. No. No oglądałem się Instagrama Snikiego i spodobało mi się to, co robi i jeszcze zaszła mi taka ochota, żeby wejść w damskie szpilki. No to zrobiłem cosplay.
No i jak ci było?
Zajebiście.
Tak próbuję wyłapać jakąś wiadomość z czatu, nie? Ale...
Jakąś normalną.
O, co to za dziara? Możesz opowiedzieć bez jeszcze raz, co to za dziara?
Ja bardzo lubię wodę. Motyw wodny, jakikolwiek, ocean, morze. Ogólnie też się wzięło stąd, że dawno temu, z dziesięć lat temu, zobaczyłem typa, który ma tatuaż. Ca- całą rękę wydziaraną i ten tatuaż nie wygląda jak tatuaż, tylko bardziej jak obraz, taki ładny, zero czarnego koloru, konturów, nic tam nie było, ciemnego, tylko jakby miał Piękny, narysowany obraz. Ja go zapytałem, y, gdzie on go zrobił i powiedział, że w Kolumbii go wycierali. I miał, no tak, no bardzo ładny był. Ko- tam były koralowce, żółwie były, rybki. No jakby sobie chłop akwarium wytatuował jakieś takie z bajki, nie? Podoba mi się woda, bardzo lubię niebieski kolor i wszystkie odcienie niebieskiego. Wrzucamy też tam szachy, bo wiadomo, szachy zmieniły moje życie. A żółwik, żeby był trochę lepszy kontrast w tatuażu i żeby, no i pasował. Pani Natalio, ale teraz szczerze, ile jest procent? <laughs> Tak już nie na sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt.
Dobra.
No to zobacz, no to już połowa za tobą.
No, o. Mogę trzydzieści sekund przerwy? Ale...
trzydzieści sekund przerwy?
No, chwileczkę. Taka serio, kró- króciutka przerwa.
Zmienię ci ten błękitny na inny teraz.
Dobrze, <laughs> o tak. O, o, jeszcze poproszę. O tak. No, ty, no, <laughs> z czego się śmiejecie, no. Ale samo myślę, żądlenie szerszenia by mniej mnie zabolało niż to teraz.
Jak mi raz y, w sensie szedłem bosą stopą po trawie i tam była gdzieś pszczoła.
No.
I nadepnąłem na nią. To mnie ugryzła. I miałem taką stopę hobbita, wiesz, o co chodzi.
Że ja raz dupą usiadłem na osę, mnie urządliła w tyłek trzy razy.
Jezus Maria.
Prze- a, przepraszam.
Nie no, luz!
Widzowie, Bruce widział to pytanie.
Chodzi o...
O skalę.
O skalę bólu.
A.
Jak bardzo cię boli, od jeden do dziesięciu.
Zależy, jaki kolor mam robiony.
No ale tak ogólnie.
No to siedem, sześć, siedem? Myślę, że sześć, ale jak jest robiony ten jasno-niebieski...
Taka niska szóstka?
Szóst...
A nie bardziej tak siódemeczka, ósemeczka?
Nie, bliżej szóstki, piątki, ale jak jest robiony jasno-niebieski, to dziewiątka. Okej, a, a jak z kąpielą?
Nie.
<laughs> Nie możesz się kąpać.
Kąpiel? Nie no, możesz, ale najlepiej nie dawać całej ręki pod wodę na cały czas, tylko
To znaczy ja mam prysznic.
No to dobra, no to okej, ale nie moczyć jej jakoś strasznie, wiadomo, myjesz ją normalnie, ale...
Nie no, wi- wiadomo, że jajcujesz, Bruce.
Ale zabolało teraz. Ale mi pani teraz dowaliła. Uuu.
Jak coś, to patrz. Patrz, co napisała Akanemsko. Napisała, że ładny masz tatuaż.
Thank you.
Ale nie słyszała tego.
Thank you, Nemo.
To czekaj, czekaj, teraz.
Thank you, Nemo.
Chcesz pokazać do kamery?
Mua. A, nie.
O kurde, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz. To pani buziaka teraz tylko.
Mua. Chwileczkę, ale nie jakąś długą. Parę minut max.
This guy is in the zone.
Nie.
Świeci? O.
Tak.
Pokażę na razie, ile jest zrobione.
No ale żółwik zajebisty.
Żółwik klasy.
Będziesz rizował na żółwika?
No.
To jak ci się podoba?
Zagra na żółwiu?
Zagrasz na żółwiu później?
Nie. Już mam dość tego żółwia.
Ale którego? Tego na, na ręku, czy tego?
Tego do grania.
Okej.
A wybrałeś imię dla tego żółwia, co masz wytatuowanego?
Tak, Rafonik.
Dlatego, że odmienił ci życie?
Tak.
Bo w ogóle to było dziwne, bo wszedłem sobie na jakiś losowy kanał z konta Bruce'a, napisałem siema i tam ściana wypadala i to przejebane jest. <laughs> Co zrobiłeś?
Nic.
Nie, już kończy, kończymy tak naprawdę. Jesteśmy na ostatniej prostej, więc za chwilę lecimy. Bruce powiedział, że dzisiaj seteczkę pierwsze co zeruje, jak wyjdzie do mnie.
To już ba...
Nie, nie, nie piję nic.
No to jednak małpeczkę. Chciałbym, żeby ktoś się na mnie tak patrzył, tak jak Olek na panią Natalię.
Ładuję.
O.
O.
<laughs>
Koniec trzody, koniec trzody.
Kurde, ale cierpienie na twarzy wypisane.
Jaka skala bólu, jaka skala bólu.
Osiem.
Dobra.
Osiem, siedem, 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 osiem, zero, sześć, sześć,
To stabilnie, dobrze, dobrze, to stabilnie.
sześć, siedem, o, dziewięć, dziewięć i trzy czwarte.
To taki peron, nie?
No, w Harrym Potterze. A, przepraszam za te dźwięki. Tak odreagowywuję.
Albo machasz nóżkami, nie?
Lepsze to niż jakby miał bąka puścić.
Dobra, już mam i możliwe, że koniec.
Pierdzielisz. Pani Natalio, naprawdę koniec?
Możliwe, że tak, ale muszę jeszcze domyśl, sprawdzić, czy wszystko jest, wiesz, zrobione, nie? Ale wydaje mi się, że...
Brawo, Brusik.
O.
Brawo, Brusik.
Jakby kolejny ból już będzie tylko chwilowy, rozumiesz? Przetrwałeś.
Dziękuję bardzo. Jest pani bardzo miła.
No ale zobacz, teraz będzie, zostanie to już z tobą na całe życie. Tatuaży.
Tatuażyk tutti frutti.
Dobra, oglądaj, zobaczcie, jak to...
Okej.
No to ja ci porobię parę zdjęć, jak chcesz. Mogę? Mogę?
Co?
Mogę ci zrobić parę zdjęć?
No?
Powracaj.
Obróć, obróć, poobracaj.
Wow.
No i super.
Ba- bardziej nie obrócę.
No dobra. A ty jak jesteś zadowolony?
Bardzo, mi się bardzo podoba.
No i kozacko.
Żółwik dziesięć na dziesięć.
Ortiz napisał, no.
No.
Dobra, i jakbym się mogła jeszcze zrobić taki...
Giga!
Że mega zajebiście, nie?
Jest to tatuaż niewątpliwie.
Ale ten żółwik jest przekozak.
No robi robotę.
Przyreaguj coś.
To jest to, to jest to. Żółwik giga do, do... Chyba.
Tak.
Bardzo ładnie. Brusiku, bardzo ładnie.
Dziękuję pani Olu.
Naprawdę, fajnie to wygląda.
Wszyscy piszą, że spoko tatuaż.
Nie?
Wodą suchą.
Tym mydełkiem, które najlepiej.
Czyli tak. Mydełkiem.
Mydełkiem, osuszasz ręcznikiem najlepiej jednorazowym, żeby to nie był taki brudny ręcznik, nie?
Mhm.
E, I potem sobie smarujesz. I przed każdym smarowaniem Kremikiem od nas.
Smaruję? Kremikiem, czyli mydełko, przecieram, kremik i dalej?
I dalej tyle. I, i się cieszysz ładnym tatuażem.
I, a, a nie przyklejam znowu taśmy?
I czy on będzie dobrze wyglądał. Jeżeli on by wyblakł w jakiś sposób, albo gdzieś zanikł, to sobie po prostu będziemy musieli to dopigmentować, czyli będziesz musiał mnie odwiedzić.
Nie ma problemu.
E, I ci będę musiała dobić gdzieś tam jakieś...
Dla pani Natalii to przyjadę nawet do Wenezueli.
Dobra.
Na tatuaż.
Joho.
Ocena, ocena?
Tatuażu?
No.
Ej, nieironicznie wygląda ładnie. Nie wiem.